Micha nie jest najważniejsza, ale śniadanie to zdecydowanie najważniejszy posiłek dnia. U nas to składana domowa grahamka z grillowaną szynką, jajkiem sadzonym, pomidorkami i szczypiorkiem. Do tego rukola i mamy to. Aromatyczne jesienne śniadanie z letnim akcentem. Do jego sporządzenia użyłam produktów z Grizzly.pl. Oliwa, ziarna, masło klarowane. Jest pysznie. Smacznej niedzieli!
Pytacie się mnie, kiedy ja to wszystko robię. W międzyczasie robię. Gdzieś zaczynam po 5 i trwało tak maksymalnie do 22, bo na więcej organizm nie pozwala. I tak wiecie, jak skończę jedno, to zrobię drugie. Chwilę sobie posiedzę, odpocznę, wypiję kawkę, coś tam porobię, podziałam. Tak więc wszystko fragmentarycznie ogarniam, ale staram się nadążać. I to tak, no teraz kiedy dzieciaki poszły do przedszkola, to owszem, też jest więcej zajęć z rana, ale w ciągu dnia mam więcej czasu, a po południu, no to wiadomo, jak to z dzieciakami.